Widzowie, um, zobaczcie na moje usta. Właśnie pomalowałam je szminką, o taką. Dorwałam ją z Chińczyka i bardzo ją, bardzo jest piękna. Zobaczcie, czekajcie. O, brokatowa szminka. Bardzo mi się podoba. To była szminka za osiem złotych. No i mi się wydaje, że warto było ją kupić, bo bardzo mi się podoba i chyba mam nadzieję, że Wam też. Pokażę Wam jeszcze raz. Ojej. O. No i to na tyle. A, no i sorry, że tyle po prostu nie nagrywałam, ale też wiecie, mam swoje sprawy, wakacje. O matko jedyna. Dobra, to pa pa, papatki, widzimy się w kolejnym filmie, który będzie chyba w czwartek, piątek, nie wiem. Pa!